Witaj, tu Grapa Kamil. Nagrywam ten odcinek w nawiązaniu do poprzedniego mojego odcinka o nowej ustawie, która wchodzi pierwszego stycznia. Po tym jak obdzwoniłem ponad dwadzieścia wydziałów komunikacji, okazało się, że praktycznie każde z nich mają minimalnie różną interpretację. Głównie po-, powtarzały się trzy warianty. Pierwszy, pojazdy nabyte po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku będą objęte ustawą i dopiero w, y, lutym, dokładniej to pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, będzie kara za samochód zakupiony pierwszego stycznia. Druga interpretacja. W styczniu, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego będą karane osoby, które zakupiły pojazd pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, ponieważ według niektórych wtedy już minął miesiąc czasu, kiedy nabyliśmy pojazd, więc pierwszego stycznia już obowiązuje kara. Trzecia interpretacja. pierwszego stycznia karamy wszystkich, którzy tak naprawdę nabyli samochód przed pierwszego grudnia, więc każdy, kogo po prostu złapią, że kupił na przykład pojazd w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego, to pierwszego stycznia dostaje karę. Więc to były trzy takie interpretacje, które się jakoś tam powielały. Co jeżeli chodzi o wysokość kary, tak naprawdę też były na to trzy różne poglądy. Pierwszy pogląd. Wysokość kary będzie uzależniona od tego, jak długo ktoś przekroczył ten termin miesięczny na zarejestrowanie pojazdu. Czyli przykładowo przekroczyłem od jednego do trzech miesięcy dwieście złotych kary, powyżej tysiąc złotych. Drugi pogląd był taki, że będziemy patrzeć na wartość pojazdu, czyli samochody powiedzmy warte trzydzieści tysięcy, do trzydziestu tysięcy będzie dwieście złotych, a powyżej będzie tysiąc złotych. Trzeci pogląd tak naprawdę usłyszałem w jednym starostwie. Moim zdaniem jest on całkowicie nie do zrealizowania, ponieważ oni uznali, że każdemu będą dawać dwieście złotych kary. Niezależnie czy przekroczył rok czasu, czy ma samochód za trzysta tysięcy, dwieście złotych to będzie standardowa kara. Lecz taki pogląd niestety nie przejdzie, ponieważ radni będą zobligowani do tego, żeby ustanowić wysokość kar. Nie może to być jedna kwota dla wszystkich. Nasuwa się teraz najważniejsze pytanie. Jak faktycznie to będzie wyglądać? Jak do tego podejdą urzędy? Czy wszystkie urzędy będą miały jedną interpretację? Czy każdy urząd będzie działał po swojemu? Tak naprawdę odpowiedź dostaliśmy od ministerstwa w piątek dwudziestego siódmego grudnia. W piśmie, które dostały starostwa, ministerstwo określiło się w sposób następujący. Według ich interpretacji będzie można karać osoby, które nabyły pojazd po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli wszystkie wcześniejsze osoby tak naprawdę nie powinny być karane. Mimo że nabyły w grudniu, czy tam w sierpniu, czy nawet pięć lat temu, nie powinny zostać karane. I mogłoby się wydawać, no to sprawa wyjaśniana, rozwiązana, nie mam się czym przejmować, czyli kupiliśmy ten samochód, możemy sobie bez problemu dalej nim jeździć. A czy tak będzie naprawdę? W piątek pozwoliłem sobie zadzwonić jeszcze do pięciu kierowników wydziałów komunikacji, którzy dostali tego maila.
I tak naprawdę powiedzieli, ok, mamy jakąś tam, powiedzmy, drogę, w którą mamy się kierować, ale tak naprawdę ta interpretacja do końca należy do nas, więc nie jest powiedziane, że zrobimy dokładnie tak, jak oni nam sugerują. Co za tym idzie? Może okazać się, że któryś wydział komunikacji po prostu będzie narzucał kary osobom, które nabyły pojazd wcześniej niż pierwszego stycznia. Tak naprawdę wszystko się rozwiąże dopiero wtedy, jak ktoś dostanie karę, odwoła się do S K O i oni wtedy ustalą, czy ta kara była nałożona słusznie, czy też nie. Wtedy będziemy mieli jakąś wiarygodną interpretację. Bo tak naprawdę w tym momencie obawiam się, że może być różnie. Z tego, co zdążyłem się zorientować, to starostwa będą gromadziły takie informacje, kto nabył i kiedy ten pojazd. Więc całkiem prawdopodobne, że ten pogląd, że będą karani tylko ci, którzy nabyli pojazd po pierwszego stycznia, może ulec zmianie. Pozostaje jeszcze jedno pytanie, co z komisami samochodowymi? Z tego, co udało mi się ustalić, jest pewna, powiedzmy, furtka. Czyli że osoby, które prowadzą komis samochodowy, kupują towar handlowy w postaci samochodu, nie będą zmuszone do rejestracji tego pojazdu. Wystarczy, że zgłoszą nabycie te, owego pojazdu. Czyli dany właściciel komisu, czy tam jego pełnomocnik, składa w Wydziale Komunikacji pismo, w którym deklaruje, że nabył pojazd marki takiej i takiej, W I N takiej i takiej, dnia tego i tego. I to powinno wystarczyć. Czy tak będzie, to okaże się dopiero pewnie w styczniu. To już wszystkie informacje, które na dzień dzisiejszy udało mi się zgromadzić. Jeżeli ktoś ma jakąś bardziej obszerną wiedzę na ten temat, proszę pisać w komentarzach, również w prywatnych wiadomościach, bardzo chętnie z kimś przeanalizuję ten temat. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, ponieważ jak będę wiedział cokolwiek więcej, nagram odcinek, więc nie chciałbym, żebyś go przegapił. Mam nadzieję, że wszystko gra. Pa!